Cześć, mamy dzisiaj dziewiętnasty czerwiec, czyli moje urodziny. I dostałam przemiłą niespodziankę. Dostałam już ją wcześniej. Tak właśnie głupio byłoby mi nie nagrać, chociaż właśnie myślę, że tych filmików raczej już będzie coraz mniej. Dostałam przemiłą niespodziankę od Wandzi Ko- Kozakiewicz. Wandzię wszyscy znają, wszyscy bardzo lubią. Oczywiście ja także. Jest to wspaniała widzka, zawsze pamięta, o wszystkich pamięta. Jest to taka bardzo przemiła osoba, więc Wandziu, ja Ci dziękuję bardzo, no za to, za to, że po prostu za pamięć, tak pomyślałaś o mnie. To jest niezwykłe. Więc Wandziu, bardzo Ci dziękuję. Dostałam tutaj od Wandzi w dniu urodzin taką piękną kartkę. Takie piękne kwiaty. Właśnie, piękne kwiaty. Tutaj miałam, tu mam w środku, o, zdrapkę Urakasy. No, lubię tę zdrapkę z siedemnastym numerem. Dziękuję Wandziu, ale to jest za dużo. Po prostu to jest za duża zdrapa, bo ja tu już oczywiście, yy, jak tylko przyszło, to obejrzałam, bo właśnie bardzo szybko przesłałaś yy, tą śliczną przesyłkę. Yy, w dniu Twych urodzin przesyłam życzenia zdrowia, uśmiechu i powodzenia. Niech szczęście ścieli drogę przeznaczenia i spełnią się wszystkie Twoje marzenia. Życzy Wanda K., czyli właśnie nasza Wandzia. Wandziu, bardzo Ci dziękuję. Ja Tobie także życzę dużo zdrówka, bo ono jest najważniejsze. Piękna kartka z pewnością pozostanie tak na pamiątkę. Właśnie bardzo ładna. Dziękuję Ci, Wandziu, ale naprawdę mm, sama ta kartka jest już piękna, a Ty mi tu jeszcze przesłałaś taką fajną maseczkę. Właśnie taka w stylu trochę reggae, bo mamy tu Jamajkę. No bardzo fajne. No i oczywiście mamy konopie, to też jest ciekawe. Dziękuję Ci, Wandziu. Oczywiście wypróbuję. Mm, tak, tutaj mamy, jeżeli ktoś byłby ciekawy, to tutaj jest opis. Możecie sobie zatrzymać, trochę się tu światło odbiło, odbiło, ale myślę, że było widać, więc <laughs> Wandziu, no świetny, świetna ta maska, no po prostu dziękuję. Świetna maska i tu mamy kolejną właśnie taką maseczkę, też bardzo fajna, taka dwuczęściowa ona jest taka, o tu widzicie, jest właśnie tak jak w zdrapkach takie rozdzielanie. To tak, nawilżenie jest właśnie bardzo ważne, więc dzięki Wandzi tutaj będzie zapewnione.
I tutaj mamy opis. Bardzo fajna, dziękuję Ci Wandziu bardzo. E, właśnie i tu mamy tą mm, piękną kartkę. Ale Wandzia tutaj jeszcze, tu mi dorzuciła jeszcze tyle zdrapek. Nie dość, że góra kasy, która jest no drogą zdrapką, no to jeszcze takie y, te pozostałe. No ale tutaj jak zobaczyłam to, to już naprawdę mówię, oj, ta Wandzia jest naprawdę kochana. Widzicie, tu mam taki, taki fajny yy, kartonik i tu jest napisane czekolada. Oj Wandzia, a tutaj w środku jest właśnie pieniążek na tą czekoladę. Ja uwielbiam czekoladę, uwielbiam słodycze i z pewnością zakupię za tą właśnie, za te pieniążki czekoladę sobie jakąś taką, na którą będę miała akurat ochotę. Dziękuję Ci Wandziu, no ale mm, nie dość, że zapłaciłaś za przesyłkę, to jeszcze tutaj mi przesłałaś pieniądze. Tu są pieniądze w zdrapkach, jeszcze w maskach. Kartka też oczywiście kosztuje. No ja Ci bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Naprawdę. Wandziu, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Maseczki oczywiście w odpowiednim czasie wykorzystam, jak będzie właśnie taka chwila na taki chill out. Więc z pewnością kartka zostanie. I co, chyba się weźmiemy za te zdrapeczki i zobaczymy, czy coś tu siedzi. No bo nie mogłam jeszcze Wandziu Ci napisać, jak one poszły. No bo jeszcze właśnie, no mówię, po prostu jeszcze nie, nie wydrapałam ich. Yy, więc czekałam do urodzin i zobaczymy. Mm, więc Wandziu, ja Ci jeszcze raz bardzo dziękuję. Mm, to bardzo miłe, że po prostu tak o mnie pamiętałaś. I to jest przemiły gest. Piękna kartka w te piękne kwiaty. Yy, bardzo Ci dziękuję. Wandzia to naprawdę jest widzka na medal. Więc dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zabierzemy się do drapingu. Zaczniemy może właśnie tak nietypowo od tej góry kasy. Mm. Oczywiście szukamy liczb złota albo też worka. Ja tu miałam na premierze złoto, pamiętam, więc mm, lubię tę zdrapkę i jakby nawet tu nic nie było ani w tych, tych tutaj, to się Wandziu w ogóle nie przejmuj, <laughs> no bo to, że mogę tutaj właśnie podrapać zdrapki od Ciebie z innej miejscowości niż w tych, co ja kupuję, no to jest już samo to bardzo fajne. Więc dziękuję Ci, Wandziu.
Yy, bym poprosiła Was o takie wielkie, wielkie, wielkie serduszka dla Wandzi, albo takie yy, różyczki, bo właśnie Wandzie kojarzę w komentarzach, że takie fajne właśnie różyczki zostawia. Więc byłoby super. No bo Wandzia jak najbardziej na to zasługuje. Drapiemy. szesnaście, nie ma szesnaście. trzydzieści cztery. A my mamy trzydzieści jeden. Tu mamy czternastkę, a mamy czterdzieści jeden, czyli takie odbicie właśnie. dwadzieścia jeden. A mamy trzydzieści jeden na przykład. Tu mamy trzydzieści siedem. trzynaście. Jedenastka. Mam, Wandziu, nadzieję, że się nie pogniewasz, że właśnie tak późno wpada ten filmik, ale postanowiłam, że skoro dziewiętnastego mam urodziny, no to wstawię wtedy. Jest to akurat niedziela, więc teoretycznie jest więcej czasu na obejrzenie. Więc mam nadzieję, że obejrzysz. trzydzieści dwa, czyli było blisko, bo mamy trzydzieści jeden. Tu mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć. Dobrze, jedziemy ostatni rządek. Ostatni rządek tutaj jest trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć, piętnaście, trzydzieści trzy i ostatnia szansa to trzydzieści pięć. Tu nic nie ma, ale ja się oczywiście nie przejmuję. Ty się, Wandziu, przede wszystkim ty się nie przejmuj właśnie, bo y, jak dla mnie to bardzo miła niespodzianka, że ja tutaj mogłam właśnie górę kasy podrapać. Mm, bardzo fajnie, dziękuję Ci bardzo. A skoro tak góra kasy, to teraz dziesięć razy kasa z numerem dwudziestym trzecim. Ym, tak, no to już na pewno wiecie, o co chodzi. Ym, tutaj mamy tak, czwórkę. O, coś nie mogę znaleźć tych liczb. cztery, jedenaście i osiemnaście i dwadzieścia trzy. Dobrze. No to szukamy, co nam tutaj dadzą. Mamy ósemkę. To bardziej ją dodrapiemy. dwadzieścia jeden. O, mamy czwórkę, widzisz, Wandziu, i już mi się tutaj odkryło. Dyszka. O, widzisz. Kolejna dyszka na czekoladę. Mm, to już naprawdę chyba kilka kupię. Oj, Wandziu, widzisz, jak ładnie poszło.
trzydzieści dziewięć. O, osiemnaście, kolejna wygrana. Oj, coś tu będzie fajnego. No już jest fajne samo to, że właśnie mogę podrapać. Widzisz, Wandziu? Jedenastka. Yy, no, ciekawe. Jak pięknie. I co my tu mamy? trzydzieści trzy. Wandziu, widzisz? Czwórka, już jest dyszka. Pod osiemnastką mamy kolejną dyszkę. O, jak pięknie. I pod jedenastką mamy piątkę, czyli aż dwadzieścia pięć złotych. Yy, więc, <laughs> o, pięknie, pięknie. Yy, gdyby właśnie patrzeć na wkład, to jest aż dwadzieścia złotych, a tutaj w samej tej już jest dwadzieścia pięć. Czyli Wandziu, plusik. Dzięki Tobie jest taki plusik, znaczy dla mnie to jest kompletny plus, ale gdyby właśnie tak patrzeć pod względem no takim wynikowym, no to jest plus jak najbardziej. Piękna zdrapka, no. Piękną wybrałaś. Dziękuję Ci bardzo. Z numerem dwudziestym trzecim. O, piękna wygrana. Będzie na dużo czekolad. <laughs> Podkowa szczęścia z numerem trzynastym. Lubię trzynastki. Dobrze, szukamy. Albo podkowy, albo wygrywających liczb. Czyli ósemki albo czwórki. O, czwórka znowu. dwadzieścia dwa też szukamy i dwadzieścia siedem. No i podkowy oczywiście, tak jak mówiłam. Mamy jedynkę. No, jedynka to nie jest to. jedenaście też nie. Tu mamy dwójkę. trzydzieści dwa. Dobrze. Kolejne to jest trójeczka. Trzynastka, jak numer zdrapki. Dziewiątka, czyli było blisko do ósemki. Siedemnastka. Było blisko, a nie, myślałam, że miałam osiemnastkę. Czternastkę i ostatnie to szóstka. Więc tak, podkowa tutaj bez podkowy, ale bardzo fajnie się drapało. Góra kasy, no to już naprawdę mm, super, miałam tutaj dużo do podrapania. Paproszków się oczywiście nazbierało, ale to myślę, że Wam tak nie przeszkadza. No i tutaj mam aż dwadzieścia pięć złotych. No, Wandziu, dziękuję Ci bardzo, dzięki Tobie mogę wymienić. No i pomyślę, bo mm, już tam na czekoladę dostałam od Ciebie, to może kupię jeszcze właśnie zdrapki za to i zobaczymy, czy coś trafimy, ale bardzo fajnie. Mm, kartka ze mną zostanie już na pewno. Piękna kartka. Tutaj mam piękne życzenia. Mm.
Fajne maski, które z pewnością użyję. No i ta czekolada. To świetny miałaś pomysł. Bardzo jesteś pomysłowa. No faktycznie nie wiadomo, co by się mogło stać z czekoladą. Mogłaby się połamać, a tak to na pewno się nie połamie. A można sobie wybrać tą swoją ulubioną. No super. Dziękuję Ci, Wandziu, za wszystko. Miło mi bardzo. Żegnam się. Pa!